Wio koniku, a jak się postarasz, na kolację zajedziemy akurat. Tobie owsa nasypiemy zaraz, a ja z miski smaczną zupę będę jadł. A dla nich choć w godzinę kilometrów robią sto, ni zupy nie ma ani owsa. Wio koniku, wio, wio koniku, dla nich zimny garaż. Nam się lepiej żyje mimo starych lat. Spotkali znów samochód na zakręcie. Stał w miejscu, wypluwając z rury dym. A ów dowcipny szofer, klnąc zawzięcie, schylony nad motorem dłubał w nim. Galambosz dumnie spojrzał na nich z kozła. Hej, chłopcze, krzyknął przez zwiniętą dłoń. Patrz, żeby ta landara cię dowiozła, bo zawsze jednak to nie to, co koń. Wio koniku, a jak się postara, my zdążymy na kolację akurat. Tobie owsa nasypiemy zaraz, a ja z miski smaczną zupę będę jadł. Niech oni na godzinę kilometrów robią sto, lecz my się za to nie psujemy. Wio koniku, wio, wio koniku, dla nich zimny garaż. Nam jest lepiej, choć ty stary i ja dziad. Lecz kiedy wymęczony drogą konik dobijał już do pierwszych wioski chat, znienacka ryk klaksonu ich dogonił. Wio koniku, blisko już przystanek, już za chwilę smaczne sianko będziesz jeść. Ten łobuziak to jest wnuk mój Janek, a z nas jutro śmiać się będzie cała wieś. Bo widzisz, stary, my możemy gadać to czy sio, lecz motor zawsze nas wyprzedzi. Wio koniku, wio, wio koniku, cieszmy się z przegranej. Pięknie jest, gdy młodość śpiewa nową pieśń. Pięknie jest, gdy młodość śpiewa nową pieśń. Pięknie jest, gdy młodość śpiewa nową pieśń.